Cześć! Xiaomi w tym roku chce chyba przejąć każdy segment. Wypuścili flagowca Mi dziewięć ze świetną ceną. Średniopółkowca Redmi Note siedem ze świetną ceną. I teraz mam dla Was Redmi siedem, czyli budżetowca, także ze świetną ceną. Zapraszam na recenzję. Redmi siedem jest typowym przedstawicielem serii budżetowej. Nie dostaniemy tutaj topowych podzespołów, ale nie o to tutaj chodzi. Moim zdaniem ten telefon jest bardzo rozsądnie wyceniony jak na to, co oferuje. Zacznijmy sobie od samego wyglądu tego telefonu. Telefony budżetowe nie zawsze cieszą się dobrym designem. Z tyłu mamy błyszczący plastik w kolorze czarnym, niestety on potrafi się rysować, natomiast Xiaomi w cenie dodaje nam silikonowy pokrowiec, który ochroni naszego smartfona. Na pochwałę zasługują także schowane obiektywy, one nie wystają aż tak bardzo, więc ta obudowa wygląda bardzo schludnie. Po środku mamy także czytnik linii papilarnych, jak to w Chińczykach bywa, tutaj nie ma kompromisów, ten czytnik działa bardzo dobrze i po przyłożeniu palca natychmiast odblokowuje nam smartfona. Jeśli chodzi o ramkę, ona jest plastikowa, tutaj niestety trzeba było pójść na oszczędności, przyciski do głośności oraz blokady są bardzo dobrze umiejscowione i tak naprawdę ten telefon użytkuje się bardzo wygodnie. On dobrze leży w dłoni, natomiast pamiętajcie o tym, że jeśli jesteście osobami z małymi dłońmi, to sześć przecinek trzy prawie cala może Wam troszeczkę przeszkadzać. Ten telefon jest duży, ale bardzo dobrze wyważony, więc nie ma czegoś takiego, że on może nam łatwo wypaść. Leży pewnie w dłoni, wygodnie. Ja jako osoba, która ma większe dłonie, bezproblemowo obsługuję go jedną ręką i nie przeszkadza mi jego wielkość. Na froncie urządzenia mamy ekran H D tysiąc pięćset dwadzieścia na siedemset dwadzieścia, czyli proporcje dziewiętnaście na dziewięć z bardzo dyskretnym, modnym w tej chwili notchem, który jest po prostu łezką. To wcięcie nie jest najładniejsze na rynku, ale nadal pamiętajmy, że jest to telefon budżetowy i fajnie nawiązuje do flagowego Mi dziewięć, gdzie to rozwiązanie jest bardzo podobne. Ekran chroni nam Gorilla Glass w wersji piątej. Xiaomi chwali się, że powinien on przetrwać znacznie więcej. Podczas testów nie złapałem żadnych rys. Ekran jest czytelny, natomiast kąty widzenia gdzieś tam czasami się potrafią załamać te barwy. Pamiętajcie, że jest to ekran budżetowy, ale i tak jak na budżetowca fajnie, że dali tutaj ekran H D, to odwzorowanie barw nie jest aż tak złe. Pamiętajcie, że odnosimy się do telefonu taniego, więc nie będę tutaj wymagał tyle, co na przykład od flagowej Mi dziewięć. Jeśli chodzi o użytkowanie, specyfikacja Snapdragon sześćset trzydzieści dwa, czyli procesor zaprezentowany pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku dla telefonów budżetowych w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Co ciekawe, Snapdragon namieszał strasznie w nazewnictwie tych procesorów, dlatego że sześćset trzydzieści dwa, która jest w tym telefonie, jest szybsza niż sześćset trzydzieści sześć, która na przykład była w Redmi Note pięć, a tam to był segment średniopółkowy, więc te liczby nie oznaczają, że ten procesor jest gorszy. Wręcz przeciwnie, bardzo dobrze sobie radzi, pokonuje wszystkich w swojej klasie, jest to po prostu najlepszy użyty procesor, jaki mógł być w tym telefonie. Nie zawiedziecie się prędkością działania, dodatkowo mamy tutaj trzy gigabajty pamięci RAM, Więc telefon chodzi bardzo płynnie. Nie udało mi się go zawiesić podczas testów, nie miałem czegoś takiego, że musiałem czekać na wykonanie danego polecenia, a wiem, że w tym segmencie nie jest to takie oczywiste. Wszystkie aplikacje do social mediów, przeglądanie internetu, kilka kart w Chromie, przełączanie się między aplikacjami, granie w gry nawet. Asphalt dziewięć tu chodzi bez problemu. Macie oczywiście zmniejszoną dokładność detali, natomiast możemy sobie tutaj pograć bez zawieszenia się. Co też zwróciło moją uwagę, nawet przy większym obciążeniu tego telefonu on się nie nagrzewa, co też należy pochwalić. Smartfon działa pod kontrolą Androida dziewięć zero Pie z nakładką M I U I w wersji dziesiątej, czyli mamy tutaj wszystko co najnowsze, wszystkie aktualizacje, najnowsza nakładka, która chodzi bardzo płynnie, jest jeszcze bardziej zoptymalizowana. Tutaj nic w niej nie brakuje. Jak wiecie, nakładki od Xiaomi są bardzo rozbudowane i nie mogę na nią narzekać. Ten smartfon wydajnościowo niczemu nie ujmuje. Tu nie ma czegoś takiego, że godzi się na kompromis, że na przykład część funkcji nie będzie działała. Tutaj po prostu wszystko działa bardzo płynnie, bardzo dobrze i jestem naprawdę mile zaskoczony. Aparat. Xiaomi chwali się, że mamy tutaj podwójny obiektyw, jeden dwunastomegapikselowy, drugi dwumegapikselowy. Ten drugi ma nam pomagać w rozmywaniu tła. Zrobiłem co prawda parę zdjęć, ale nie jest to tak dokładne rozmywanie jak w droższych smartfonach. Natomiast jak na ten segment te zdjęcia wychodzą przyzwoicie. Też mam świadomość, że osoby, które decydują się na tego smartfona, wymagają od niego troszeczkę mniej, a myślę, że mogą się mile zaskoczyć. Z przodu kamera dwunastomegapikselowa, selfie zrobicie po prostu standardowej jakości. Na pochwałę zasługuje także bateria. cztery tysiące miliamperogodzin przekłada się przy tych podzespołach na osiem godzin użytkowania na ekranie, co jest wynikiem rewelacyjnym. Tego smartfona nie musicie ładować spokojnie przez dwa dni robocze i to nawet mówię ja, kiedy używałem tego smartfona dosyć intensywnie, z włączonymi kilkoma skrzynkami mailowymi, socjalkami i czasami graniem. Naprawdę ta bateria schodzi bardzo powoli. Niestety ładujemy ją tylko przez port micro U S B, tutaj znowu jest oszczędność, a w zestawie ładowarka to tylko pięć woltów dwa ampery. Z dodatkowych funkcji, które mogą Was interesować, w tym telefonie znajdziemy także Dual SIM-a, co ciekawe obie karty działają w technologii L T E, a nie znajdziemy za to N F C, ale do tego Xiaomi zdążyło nas już raczej przyzwyczaić. W tańszych modelach po prostu tego nie ma. Dla kogo Redmi siedem? Myślę, że to będzie hit sprzedaży dla osób, które szukają taniego telefonu i chcą mieć pewność, że będzie on działał poprawnie. Nie będą musiały borykać się z tym, że coś nie działa, że coś się zacina, że czasami ten telefon szybko się rozładuje, że się nagrzewa. Tutaj Xiaomi oferuje nam bardzo kompleksowe rozwiązanie. Natomiast część z Was na pewno zauważy to, że wystarczy dopłacić tylko sto złotych, żeby mieć droższego, lepszego Redmi Note siedem. A tam na przykład na uwagę zasługuje chociażby ekran Full H D. Więc de facto do Was należy decyzja, czy decydujecie się na budżetowego Redmi siedem, czy jednak dopłacacie sto złotych więcej i otrzymujecie lepszą specyfikację i kupujecie Redmi Note siedem.
Czy może dopłacacie dwieście złotych i kupujecie sobie w ogóle Redmi Note siedem cztery na sześćdziesiąt cztery? Ja wiem, że dla niektórych piętnaście procent ceny więcej do telefonu to już dużo, dlatego Redmi siedem mogę Wam serdecznie polecić. Myślę, że jest to jeden z najlepszych budżetowców w tej chwili dostępnych na rynku, oferujących taką specyfikację, takie działanie w tak niskiej cenie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Jeśli macie do mnie jakieś pytania odnośnie Redmi siedem, zadawajcie je w komentarzach. Dajcie znać, co sądzicie o budżetowcu Xiaomi. Ja chętnie włączę się w dyskusję, a my widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale x-kom. Cześć!